Witam serdecznie wszystkich w takim materiale pogadankowym bardziej. Dzisiaj porozmawiamy o rzeczach, o narzędziach, które pomogły mi schudnąć siedemdziesiąt kilo. Jakby dopiero teraz po czasie i po tej mojej świadomości większej, czy treningowej, czy jedzeniowej, czy w ogóle wiedzy na temat wszystkiego mentalu, jestem w stanie jakby nazwać te rzeczy i trochę posegregować i, i pomóc. Taki odcinek bardziej w formie podcastowo pogadankowej właśnie. Jestem Dave, jak mnie znacie, oglądacie jakiś czas, no to e, wiecie bardzo dobrze, co robię, a jeśli mnie nie znacie, no to co? Prowadzę aktywny tryb życia, mm, promuję ten zdrowy tryb życia, schudłem siedemdziesiąt kilo, trenuję triatlon, trenuję siłownię, e, aktualnie szykuję się do maratonu, e, próbuję pomóc innym, e, czy to w formie sportowej, czy też w aspekcie mentalnym. Także to jestem ja i zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc zacznę od samego początku, czyli tak naprawdę od celu, bo musimy jakby gdzieś widzieć ten swój koniec tego celu. Wiele razy spotykam się z takim czymś, że spotykam kogoś i mówi: ej, ty na przykład tyle trenujesz, on tyle na przykład tyle robi, ja też bym musiał, nie? E, też chcę, nie? Ale e, ja się wtedy pytam, ale dlaczego chcesz? Jakby co tobą steruje, co ty chcesz osiągnąć poprzez te działania, nie? E, co cię napędza? Jakby e, fajnie jest coś robić, ale, ale dlaczego to robisz? W imię czego? Po co? Czy chcesz to zrobić dla rodziny? Czy chcesz to zrobić dla siebie, dla lepszego wyglądu? Chcesz sobie coś udowodnić, nawet komuś coś udowodnić? Jakby to są te aspekty, które nas napędzają. Jakby określenie jasno celu tej mety, start jest teraz, ale wyznaczenie sobie tej mety uważam jest kluczowe tak naprawdę, bo jasne, możemy sobie wyznaczyć się cel na przykład na cały rok, ok, chcę być zdrowy, chcę być zdrowszy, chcę zacząć biegać, ale fajnie mieć to coś, że nas napędza w tych gorszych chwilach, sobie przypominamy, że, że do czegoś dążymy, że zaczynaliśmy po coś, żeby coś osiągnąć. Chodzi mi też o to, żeby jakby ten cel mocno został zakorzeniony w naszej głowie. Żebyście myśleli o tym celu, myśleli o tym jakby, że już to zrobiliście, poczuli się, starali poczuć się tak, jakbyście to zrobili, jakbyście byli w tej chwili, gdzie jakby po tym wszystkim udało wam się.
Ja na przykład, gdy chudłem siedemdziesiąt kilo, pamiętam to właśnie, gdy czasami wracałem z pracy po dwudziestej trzeciej, no to jeździłem na tym rowerku stacjonarnym, na przykład po godzinie, czasami po dwie. I ja właśnie sobie wyobrażałem ten moment, gdzie jestem, wiecie, chudy, yy, szczuplejszy, wysportowany, pełen sił, że szybko biegam. Yy, takie jakby wizualizacje, nie? Yy, właśnie zapisujcie sobie te myśli, myślcie o tym cały czas, czytajcie o tym, o tym wszystkim, co na przykład chcecie osiągnąć jakiś cel. Taka trochę obsesja, ale zobaczycie, że poprzez regularne właśnie nastawianie tych myśli w tym kierunku bardzo pozytywnie Was to ukierunkuje. Okej, temat regularności. Uważam, że chyba to jest kluczowe we wszystkim. Po prostu w budowaniu nawyków, w osiąganiu celów, w pokonywaniu przeszkód. Po prostu jakby ja teraz widzę, wprowadzając niektóre nowe rzeczy w swoje jakby życie, w swój harmonogram dnia, regularność po prostu przynosi niesamowite efekty. Na początku ta regularność nie będzie regularna, to nie będzie wyglądało tak, że my codziennie o danej godzinie na przykład robimy to i to, bo chcemy. Na początku to pewnie będzie chaos, nie? Bo to naprawdę są rzeczy prostsze jakby i trudniejsze do osiągania tej regularności, ale starajcie się chociaż codziennie robić tę małą rzecz, która jakby buduje ten nawyk, tą regularność. Wiecie, o co chodzi, bo też kolejny tutaj przykład, że ktoś zrobił na przykład jeden trening w tygodniu zamiast trzech, bo akurat mu się przypomniało, że mam trening do zrobienia, okej, no tak się stało, że mam teraz czas i mogę to zrobić. Chodzi o to, żeby sobie po prostu nawet usiąść dzień wcześniej, wieczorem. Wpisz w kalendarzu, zapisz na kartce jutro pomiędzy, po pracy, po obiedzie, w czasie wolnym zrobię sobie trening. I tak zaprogramuj sobie cały tydzień. Tak samo, nie wiem, w kwestii posiłków. Niektórzy mówią, że nie mają czasu na przyrządzanie posiłków, na robienie jedzenia, bo to dużo czasu i w ogóle. To nie jest prawda, to nie jest dużo czasu, jakbyście, wiecie, wyłącz na przykład, ja nie mówię teraz o jakby wszystkich, ale mówię powiedzmy, no, daję taki przykład, nie? Wyłącz tego Netflixa, nie siedź do dwudziestej trzeciej i ostatnie dwie godziny tego wieczoru spędzasz na oglądaniu telewizji, tylko zadbaj o te swoje zdrowie, przygotowując sobie posiłki na kolejny dzień. Masz dwa posiłki, na przykład pierwsze śniadanie i drugie śniadanie, czyli posiłki te w pracy i zobaczysz, różnicę, bo będziesz miał przygotowane te posiłki, nie będzie Ci się chciało podjadać niezdrowego jedzenia, nie będzie Ci się chciało na szybko gdzieś podjechać do marketu z rana do sklepu, kupić coś mniej zdrowego, tylko przyrządzić sobie pełnowartościowe posiłki. I tak samo jest w kwestii treningu. Uważam, że zapisując sobie po prostu głupią notatkę, która dosłownie zapisanie minutę maksymalnie zajmuje, jutro między tą a tą godzinę zrobię trening i tak codziennie, codziennie, aż wprawisz sobie w nawyk ten trening. Już sam wprowadzenie nawyku wpisywania zmusi Cię, przekieruje Cię po jakimś czasie do myślenia o tym, że chcesz sobie zaplanować ten trening i będziesz w stanie go wykonać, bo znajdziesz czas. Kolejny temat to małe zwycięstwa, cele, coś, co uatrakcyjnia jakby nam tą przygodę w drodze do celu. Często może nas przytłoczyć e, osiąganie czegoś, na przykład chcę schudnąć pięćdziesiąt kilo, a e, ty chudniesz pięć kilo i mówisz sobie, kurczę, jeszcze czterdzieści pięć kilo, w życiu mi się to nie uda, kiedy to zrobię? I wiecie, i po prostu zaczynacie e, się nakręcać, widząc jak odległe to wszystko jest. E, polecam po prostu wyznaczać sobie cele tygodniowe, cele miesięczne, e, cele dzienne. Ja mam takie e, fajny właśnie nawyk, kiedyś wysłuchałem tego w podcaście Zen Jaskiniowca, po prostu dzienne, małe zwycięstwa, wyznaczasz sobie cele niezbyt, które, niezbyt trudne, które jakby przez cały dzień możesz na spokojnie wykonać, ale na koniec dnia ty odhaczasz te małe zwycięstwa i to bardzo fajnie jakby buduje twoją pewność siebie, buduje taką twoją sprawczość, no bo hej, jest wieczór, a ty zrobiłeś na przykład pięć rzeczy, które jakby przybliżają cię do e, tego jednego dużego celu. Na przykład, nie wiem, to może być wypicie trzech litrów wody dziennie, zjedzenie pięćset gramów owoców i warzyw, e, jedzenie zdrowiej, na przykład e, dziesięć tysięcy kroków dziennie. Takie rzeczy, nie? To są, to nie są trudne rzeczy, nie wymagają za jakby za dużo zaangażowania, a fajnie nakręcają. Ostatnie zagadnienie, że tak powiem, tego odcinka to proces, a nie cel. Może brzmi to tak coachowo, motywacyjnie, instagramowo, ale chodzi mi o to, że okej, osiągasz ten cel i co dalej? Już spoczywasz na laurach, odpoczywasz, nic więcej nie robisz, bo osiągnąłeś ten cel i, i sobie odpuszczasz nagle wszystko? Fajnie, ja naprawdę będąc w trakcie odchudzania po jakimś czasie yy, pomyślałem sobie, że wiesz, co dalej jak schudnę, co dalej mogę zrobić, by podtrzymać tę wagę, co mogę zrobić, by wyglądać lepiej, czuć się lepiej. Zacząłem wprowadzać trening siłowy i właśnie chciałbym, żeby każdy miał tą świadomość, że kończąc jeden cel, zaczyna się drugi. Po prostu ta gra się nie kończy. Rozumiesz, o co chodzi? E, Chodzi o to, aby cały czas progresować, iść do przodu, żeby być po prostu lepszym o ten jeden procent. Wiecie, na przykład na jednej płaszczyźnie zrobiliście coś, co e, Was kontentuje, no to zróbcie e, może coś w innej dziedzinie, albo wiecie, w tej dziedzinie na przykład schudłem pięćdziesiąt kilo, okej, no to teraz podtrzymam tą wagę, żeby nie przytyć, może zbuduję inny zdrowy nawyk, e, jedzenie zdrowie, może e, nabranie masy mięśniowej, e, może siłownia trzy razy w tygodniu, może rower, może basen. E, coś w tym stylu właśnie, żeby po prostu nie kończyć, nie spoczywać na laurach, żeby sobie wyznaczać co następne cele i je osiągać. Dążmy, wiecie, zawsze do, do tego więcej, nie? Niż mniej. Tyle, taki odcinek e, podcastowo-poradnikowy, pomocniczy, jakby to są moje e, przemyślenia, e, moje spostrzeżenia budowane na moim jakby doświadczeniu e, kilkuletnim. E, jakby też ostatnio czytam więcej, mm, dużo więcej, słucham też więcej tych audiobooków i jakby e, jestem w stanie więcej powiedzieć, bardziej się e, wypowiedzieć, bardziej e, opisać te moje narzędzia, których używam jakiś czas. Ja wiecie, nie uważam się za jakiegoś specjalistę i a, jeszcze nie osiągnąłem tyle, e, żeby może też inni e, postrzegali mnie właśnie jako jakiegoś specjalistę, ale uważam, że to są naprawdę takie fajne wskazówki, taka, takie rady ode mnie. Mam nadzieję, ktoś użyje i ktoś skorzysta i komuś będzie się żyło lepiej, bo ja też zaczynając szukałem co i jak i e, chciałbym po prostu, żeby e, chciałbym po prostu pomagać też innym w ten sposób e, i nakierowywać na dobrą drogę. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie. E, ja dzisiaj treningowo e, tylko siłownia i reszta dnia odpoczynek, jeśli chodzi o treningi. Wczoraj był duży trening biegowy, dwadzieścia pięć kilometrów, mającą prędkością, więc dzisiaj jestem troszkę poobijany, ale, ale to tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Piszcie komentarze, pytajcie. Fajne rozmowy w komentarzach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, hejka.